Siemacie, mówi Turkus z bananowego gaju. Pozdro Killward. Eee, dzisiaj mam wam do zaprezentowania wsteczną bekę, e, nagrywkę ze studia Adamant. Byliśmy tam dwa dni temu z Pablo. Także dzisiaj taka wrzutka śmieszna bardziej, nie? Oglądajcie kanał, zapraszam do subskrybowania wszystkich moich rzeczy w internecie. E, trzymajcie się, elo. Siemano, relacja kurwa z nagrywki. Pablo w stroju Ojca Świętego Franciszka Pierwszego.
Halleluja!
Halleluja! I łysy w dresie, i jest Walles, kurwa, i trzech kompozytorów disco jazzu, kurwa, przed wami. Tak właśnie robimy te rzeczy, sprawdzajcie, kurwa, wszystko co od nas wychodzi. Pablo, Walles, Beron.
To jest boski towar, człowieku.
Alleluja!